Okej, nie mogę Kuby znaleźć. Sam szukam wyjścia. Kuba! Kuba? Kuba, ty żyjesz! O co, o co ci chodzi? Kuba, chodź, musimy się...
A nie,
Musi, musimy się stąd wydostać, Kuba!
ale nie wiem, zostaniemy się, bo jesteśmy zbyt głupi i jestem za wysoki.
Co?
O, jednak nie. Zadziałamy to.
Co? Kuba, otworzysz też mi?
Zaraz tam stawiam bombę, odejdź.
O! Czekaj, co? Ty chciałeś mnie zabić?
<laughs> Ja nie chciałem, mówiłem ci odejdź.
No. Kuba, chodź.
A pamiętasz, że ci nauczyłem zmieniać biegi? Jeździć?
Powiedz, że nie zniszczysz tego auta.
Teraz ty kierujesz.
Um. Od kiedy ja umiem kierować?
Nauczyłem cię. Nauczyłem cię.
Nie uczyłeś!
Pamiętasz? Uczyłem! Sam mnie uczyłeś się. Ktoś nas goni, uważaj.
Co?
Dobra, tam jest taka... Cofnij, cofnij, cofnij. Cofaj. Tam jest taka dróżka obok szpitala i obok szkoły, zajedź tam.
Co to S C L?
<laughs> Nie wiem, jakaś fundacja wasza chyba.
A może to są wrogowie S C P?
<laughs> Chyba podróbka.
Po... Powiedz, że... Powiedz, że nie zrobiłeś dla żartów, że zmieniłeś nazwę tego. Proszę, powiedz, że nie zrobiłeś tego dla żartów.
Nie, dobra, daj mi kierować, daj mi kierować, bo nie umiesz. A cię muszę nauczyć drugi raz, jak będziemy jeździć wolny czas.
Powiedz, że markerem tego nie narysowałeś!
To się czekaj. Dobra, wsiadaj, bo marnujemy czas odcinka. Chodź. Słyszałem, że to są jakieś próbki na odleczenie.
Na jakie odleczenie?
Zombie.
Yy, wiesz co, lepiej...
Dziękuję.
Lepiej nie. A może to...
Dobra, to ja pakuję do, boga- pakuję do bagażnika.
A może to jest rzecz, któ... A może to jest rzecz, która jakby, wiesz, zmienia w zombie.
Nie wątpię. Musimy to przetestować w następnym odcinku w zombie, co nie?
Tam są auta. Co?
Musimy to przetestować na zombie w następnym odcinku. O Jezu, jak to miasto się zmieniło.
Zobacz, jakie rozwalone auta.
Auta prze, poprzewalane, co nie?
Dobra, szybko cofaj. Nic praktycznie nie widać przez tą burzę. Lotnisko, no tak, odlećmy samolotem.
Jesteś ślepy.
E.
S C L, papa.
Nie żartuj sobie, okej? Szybciej chodź. Czy ty zesłałeś na nas zombiaki?
Nie.
Jest wolny samolot.
Już.
Szybciej prowadź tym gównem.
Chodź. Nie, nie umiem. Jak robię?
A myślisz, że ja umiem? Do czego służy ten przycisk? A do czego ten? Oj. No to mamy problem. Szyb, szybko bierz jedzenie.
Odpada?
Zapasy jedzenia, wszystkiego. U, trzęsie się. Nie, nie zlatuj, nie zlatuj.
To zaczniemy. Dokończymy to w następnym odcinku.
Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa.